Cześć, z tej strony Paweł z wpworld kropka p l i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować nowości wprowadzone w najnowszym buildzie Redstone oznaczonym czternaście trzysta dwadzieścia dwa. To, co zobaczymy po otworzeniu centrum akcji, to są zgrupowane powiadomienia z aplikacji. Wcześniej też oczywiście była ta funkcja dostępna, jednak teraz chodzi głównie o to, że ikonka widoczna tutaj pojawia się tylko raz, reszta jest już bez, bez tej ikonki. Następną rzeczą w wiadomościach, która wielu osobom na pewno podpasuje, szczególnie takim, którzy dużo, dużo tych es em esów wysyłają, jest w końcu pojawia-, pojawiające się powiadomienie o dostarczeniu w tym miejscu, a nie poprzez zwykłego przychodzącego es em esa, jak to było na Windows Phone dotychczas. To są dwie nowości związane, no w zasadzie z, z wiadomościami, z, z powiadomieniami. A kolejną częścią związanym z ustawieniami jest, a w zasadzie są nowości z centrum akcji. Kiedy wejdziemy tutaj, niestety ustawienia w tym buildzie są, jak widać, po angielsku, nie zostały spolszczone, zostały udostępnione w takiej formie. Nowością są ustawienia dotyczące centrum akcji. Po pierwsze możemy dodać albo usunąć nieużywane ikonki, czyli jak widzicie tutaj w tym momencie mam tylko i wyłącznie dwa rzędy. Jeżeli włączę tryb samolotowy, pojawia się tu dodatkowy ikonek. <laughs> Dodatkowy ikonek, dodatkowa ikonka. Jest to fajne dla osób, które po pierwsze nie używają, wielu z nich tak jak ja. A po drugie jest to też przydatne dla osób, które przez skalowanie interfejsu mają zawsze tutaj jedną dziurawą w rogu ikonkę. W końcu będziecie mogli się tego pozbyć. Kolejną bardzo fajną nowością jest coś, co opisywaliśmy w jednym z artykułów, czyli możliwość przestawienia w końcu tych ikonek. Można przeciągnąć i w tym momencie, jak widać, wszystko się od razu zmienia. Tutaj tak samo jest to zmienione. Jest to tyle fajne, że, że dotychczas było to, jak najprawdopodobniej wiecie, rozwiązane zupełnie losowo. Za każdym razem... To nie... O. Okej. Za każdym razem było to ustawione zupełnie w praktyce losowo. Bardzo fajną rzeczą jeszcze wprowadzoną jest, a w zasadzie <laughs> są priorytety dla powiadomień z aplikacji. Czyli jeżeli wezmę tutaj, o, zdublowało się.
Mam w tym momencie dla powiadomień z telefonu ustawiony najwyższy priorytet z, e, dla powiadomień z telefonu. Jeżeli wyjdziemy sobie w tym momencie w powiadomienia z wiadomości i chcemy przełączyć, tutaj jak widzicie jest, jest poziom jeszcze wysoki i normalny, chcemy przełączyć, to powiadamia nas w tym momencie telefon, że, e, że zostanie podmieniony ustawienia telefonu. Funkcja ta robi nie mniej, ni więcej. Zobaczymy, tak, jest Messenger w tym momencie na dole. Jeżeli zmienimy Messengera, jest tutaj, to w tym momencie Messenger powinien pojawić się w powiadomieniach u góry. Dokładnie tak. Jest to, jest możliwość oczywiście ustawienia tylko dla jednej aplikacji, dlatego kiedy e, zmieniamy, to wtedy zostaje to e, podmienione, dostajemy o tym powiadomienie. Tak samo nowością jest e, ilość widocznych wiadomości w centrum powiadomień. Widać, można sobie tu ustawić e, bardzo różną wartość. A następną rzeczą, również związaną z ustawieniami już poza samym e, centrum akcji, są <laughs> ikonki, jak być może zauważyliście, tutaj. Wcześniej tego tutaj nie było. Ikonki były tylko i wyłącznie w tym głównym, najważniejszym menu. W kolejnym tego nie było. Teraz wszystkie podmenu wszystkich ustawień mają dodatkowe ikonki. Jest to fajny, fajny e, dodatek. Ważną kolejną zmianą w menu personalizacji jest, e, w zasadzie są ustawienia ekranu powiadomień, które wcześniej były w, w dodatkach. To się zdublowało menu. Były tutaj w dodatkach. Jak widać, są wciąż i co ciekawe, te nowe ustawienia są ewidentnie jeszcze niedokończone, ponieważ nie ma tam ustawień wszystkich. Ustawienia wszystkie są wciąż tutaj, typu data, ikony powiadomień, szczegółowe informacje o aplikacji. Jednak tutaj wejdziemy w personalizację, ekran podglądu. Jak widać, tutaj nie ma prawie nic. Najprawdopodobniej zostanie to po prostu dodane w następnych wersjach systemu. Kolejnym fajnym dodatkiem, w zasadzie nie dodatkiem, tylko poprawką w ustawieniach są w końcu poprawna nazwa dla ustawień baterii. Jak widać, tutaj jest w końcu nazwa bateria, a nie jak było to wcześniej oszczędzanie baterii. No jest to taki, taki lekki, lekka zmiana, ale tak naprawdę bardzo um, no w końcu zrobiło się to tak jak, tak jak e, powinno to wyglądać. Tutaj oczywiście mamy dostępne e, wszystkie ustawienia, jakie były wcześniej.
A kolejną nowością, związaną szczególnie dla osób, istotną dla osób, które często aktualizują telefon i właśnie korzystają z testowych wersji systemu, jest możliwość ustawienia aktywnych godzin. Kiedy wejdziemy w aktualizację telefonu, pojawia się menu Zmień aktywne godziny i w tym momencie możemy wybrać, kiedy telefon nie będzie, nie będzie się restartował, nie będą się aktualizował, nie będzie się on, on aktualizował. Są również dodatkowe opcje, a można jednorazowo ustawić to samo co aktywne godziny, tylko, tylko w innym, tylko jednorazowo, oraz opcje zaawansowane, które jak widać wymagają jeszcze trochę, trochę poprawki, ponieważ po prostu nic tutaj nie ma. To tyle z nowości w ustawieniach. Kolejną rzeczą jest, są poprawki w Edge'u, w przeglądarce. Dodano, <laughs> dodano w końcu coś, czego nie było od dawien dawna, czyli możliwość kopiowania tekstu. Dobra, niech to się czyta, ok. Czyli możliwość, ok, załapał. Możliwość kopiowania tekstu z przeglądarki, coś czego nie było wcześniej. Możemy to w końcu wykorzystać i wkleić tekst. Super, kiedyś tego nie było. Przez długi czas było to często mocno irytujące, ale nareszcie się to udało. Kolejną nowością jest mądre, tak zwane mądre zarządzanie zakładkami, czyli jeżeli wejdziemy z aplikacji w jakiś odnośnik, tak jak tutaj, to Edge wykrywa, że jest to odnośnik otwarty tylko z aplikacji i kiedy wyjdziemy z przeglądarki, to już wejdę do niej ponownie, to ta zakładka automatycznie zostaje zamknięta. Jak widać, nie ma jej tutaj, ponieważ była po prostu ona powiązana bezpośrednio z, z wyjściem, wejściem <laughs> z tamtej aplikacji. Jeszcze jedną nowością, którą w końcu udało się zaimplementować do systemu, na którą na pewno też czekało wiele osób, tak samo jak na powiadomienia o dostarczeniu wiadomości S M S, jest w końcu, w zasadzie są kontrolki do odtwarzania muzyki na ekranie blokady. Jeżeli włączymy muzykę, przejdziemy do ekranu blokady, to w końcu tutaj u góry zobaczymy możliwość zarządzania muzyką. Oczywiście można ją zatrzymać, przełączyć na, na następny utwór. Nie można przejść tak jak z kontrolki, tak jak z tej kontrolki do odtwarzacza.
Niestety te, te, to, co jest na ekranie blokady, ma najwyraźniej trochę inną logikę niż um, to, co pojawia się tutaj, ponieważ kiedy zatrzymamy muzykę, to dalej można ją odtworzyć z tego pola, ale nie ma tego już na ekranie blokady w tym miejscu. Tak więc być może zostanie to jeszcze rozwinięte w międzyczasie. No wiadomo, jest to dopiero pierwszy, e, pierwsza wersja systemu, na której coś takiego się pojawiło. Niemniej jest to świetny krok w e, kierunku dodatkowej interakcji z poziomu ekranu blokady. Oczywiście jest jeszcze masa poprawek błędów. Przykładowo przy odpisywaniu z, z centrum powiadomień w końcu nie powinna się pojawiać zupełnie przezroczysta czarna klawiatura. Również przykładowo przy pisaniu wiadomości czasem e, autokorekcja poprawiała nam jakieś słowo, a kiedy my je znowu wpisywaliśmy tak jak chcieliśmy, to wtedy autokorekta znowu poprawiała to słowo. Trzeba było się tak bawić często po trzy, nawet cztery razy, żeby w końcu wpisać to, co chcemy my, a nie to, co chce autokorekta. Dla mnie jest to ważne, ponieważ no, jednak sporo tych es em esów się pisze, wiadomości. To w zasadzie tyle z nowości głównych w nas dotyczących. Oczywiście są jeszcze nowości dotyczące Cortany, których omawiać nie będziemy, ponieważ no, nie jest ona wspierana. Każda zainteresowana osoba może sobie e, sprawdzić to na własną rękę. To tyle na dziś. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania kolejnych filmików z W P world kropka p l.